Wyszedłem sobie sam tak na dwie godzinki w stare miejsce koło domu. Dużo łusek znajduję. Znalazłem grosza poniatowskiego, ale taki marny stan. Co jeszcze znalazłem? Boratynkę chyba. No i teraz taki kiepski sygnał. pięćdziesiąt dziewięć, osiem, ale brzęczało nieźle. I wyszła monetka. Wyszła moneta, ale za nic nie wiem, co to jest. Wygląda na sreberko. No jest sreberko. Ale za nic nie poznaję tej postaci. Druga strona wygląda tak. To mi wygląda na francuskiego orła. O, jest nawet rok. osiemdziesiąty czwarty, ale co jest wcześniej? Na pewno z przodu jedynka. No dobra, fajnie. No niesamowite. Już patrzę, że późna godzina. Mówię ostatnie machnięcia i muszę spadać. I jest. Sygnał osiemdziesiąt cztery. I nagle patrzę, jest duża monetka. Co to jest? Trojak Poniatowskiego. O kurde, jak fajnie. Ale super. Stan mógłby być lepszy, ale nie jest źle. Chwilę go przetrę. Stare pola, chodziliśmy kilka razy. Dobra. Jest trojak Poniatowskiego. Ale super. Lubię te trojaczki. Nie no, stan nie jest taki zły. tysiąc siedemset osiemdziesiąty piąty? Ale super, dobra. No kocur. Nie macie ze mną, ale dobrze wiesz, że trojaki chodzą parami. Czekam na następnego. Jestem w tym samym miejscu co wczoraj. Właściwie jesteśmy. Tylko dwie godzinki, niecałe nawet. Ale jeszcze opłacało się wyjść. Jest pierwszy fant. Taki sygnał. Ale piękny. Ale super, naprawdę. Jaki stan.
Ale piękny krzyżyk. Krzyżyk! Krzyżyk! Ale jaki ładny! Witam. Tysiąc, jest data. Jest na pewno data. A może i nie? Nie, chyba nie. Ale jest piękny, naprawdę jest piękny. Super. Słaby sygnał, ale bił mocno, tak samo jak na trojaku. Podszedł kocur.
Na podeszwę.
No zobacz, no takie coś dziwne znalazłem.
No co, plomba chyba, tak?
Nie, odwrotnie do góry nogami trzymałem.
No.
D G.
No załowię.
No ale tak jakby wiesz, yy,
Plomba widać.
dwu, jak to się mówi? Dwie części są, no.
No to, taka inna, widzisz?
O.
No jakoś taka, no.
Ale weź, bo zaraz to połamiesz. Daj mi to, bo już się boję.
Nie, no ale co to takie fajne.
No nie wiem, czy fajny. Jaki ten krzyżyk powiedziałeś, że nie jest fajny.
Krzyżyk, powiedziałem, że jest fajny, ale nie jest super fajny.
No jest super fajny właśnie.
Nie wiem, tylko fajny.
Dobra, to niech widzowie zadecydują. Fajny czy super fajny? Prosimy pisać w komentarzach.
Już tam quizów nie rób.
<laughs> Jak quiz, jakaś nagroda musi być. No dobra, coś wymyślimy.
Twój aparat. Jak skończysz.
Ej, kocur.
Co?
Chciałem nagrać normalnie, wiesz, yy, z flashem.
Co?
Ale mam za mało baterii.
No i co?
No to oświeć.
Co oświecić?
No coś znalazłeś fajnego.
A, ale widać, widać mnie coś?
Tu musisz tak pokazać. O, tutaj dokładnie.
Czekaj, widać nas? To tak może najpierw.
No. Nie no, może trochę niżej, o. No coś tam się... Dobra, weź, no już.
No trzymaj mnie tutaj, bo będę ten, w pełni tym.
Nie przedłużaj, daj.
Jak to zobaczysz, dalej od telefonu. To zobaczysz, to normalnie to weź do ręki i oceń.
No to weź go wyłącz. No.
I spójrz na to.
No pokaż.
Spójrz.
O, fuck.
Spójrz tylko na to.
Szkoła wojewódzka? Nie.
Nie, coś lepszego. Jakby to była szkoła, to bym tak się nie cieszył. To jest jeszcze coś lepszego.
Uniwersytet po prostu, ty.
No. Bardzo rzadki. Tak rzadki i w takim zajebistym stanie, chłopie.
Czekaj, nie mogę ostrości złapać, no.
Na sam koniec taki fan.
O, jest. Ale fajny. Świeć dobrze, kocur, weź, świeć.
No to świeca, świeca.
No nie, no nie na guź. No gdzie świecisz?
To, a to gdzie świeca? No to co?
Co za kocur, o. No było dobrze, wyżej.
Teraz? No to weź telefon trochę w tą stronę. O.
No piękny jest, naprawdę. Z tyłu ma sygnatury?
I z łóżkiem.
Ma, no pewnie, że ma. I takie ładne.
Królestwo, jak nic.
No, ale piękny, no. Naprawdę, kocur.
Coś niesamowitego, nie?
Super jest, tak.
Takiego nie mamy już.
No nie mamy pewnie, że nie. Jaki stan.
I w ogóle jaka to jest rzadkość, szkołę wojewódzką to inne, to co mnie?
No.
Pułkowe, ale ten...
No piękny.
Coś niesamowitego. Na sam koniec.
Na koniec. No mówiłem, że trafisz, tak?
Ale mów tak, zawsze wszystko się sprawdza to, co mówisz.
No.
Zawsze. Kurczę, kiedy pójdziemy do lotka i powiedz, wygrasz szóstkę i ją trafi.
Ty, dla... To dlaczego tak nie mówię?
No musisz to zrobić, no bo to...
A, bo ja mówię o tobie. Ale nie, o sobie też przewidziałem. No dobra, idziemy.
A co to jest napisane? Uniwersytet.
Uniwersytet po prostu, no. Wyszliśmy!
To nie srebro.
Piękna, w sumie letnia pogoda. I kocur jest, narzekający kocur.
Tak.
Tylko puszki kopie.
Ale znowu aluminium.
Ja już nie chcę tu chodzić.
Znowu aluminium znalazłem, tylko fajniejsze.
No, ale fajne coś.
Nie wiem co to.
Jest monetka.
To nie moneta chyba. Jakiś prędzej.
A, z jakiejś gry.
Jakieś gry, no właśnie, jakiś żeton.
Wesoły wieczór. Wesoły wieczór. Teatr? Teatr Wesoły Wieczór.
A, to, to jest do, żeton do, do teatru.
A, żeton do zamiany w kasie teatru przy kupnie biletu.
Hmm.
Czy jakaś zniżka pewnie.
Normalne żetony.
No. No ale co, no fajne, nie?
Jaki okres myślisz międzywojnia będzie?
Tak, tak, myślę, że tak. Piękne pola. Jesteśmy tu pierwszy raz. No rzeczywiście, fantów jakoś dużo nie ma. Ale pola piękne, przejdziemy jeszcze. Przejdziemy, kocur, dobrze będzie.
Tak, mam nadzieję.
Obiecuję ci. Chcesz się przytulić?
Nie, bez takich.
Jest jeszcze z nami fasola.
Miałeś nie mówić.
A, dobra, to ci. <laughs> Pokaż, pokaż. No jest pierścień.
Pokaż, pokaż.
Zobacz.
Oka.
Weź go poślin trochę.
O, jaki piękny.
Rubina będzie ładnie błyszczał.
Nie przepali?
Może nie. Pokaż go, bo jeszcze nie nagrałem.
Ale cudny, szkoda, że nie złoty.
No, jak było złotko, nie? No pokaż go.
Zobacz, zobacz, niech wszyscy zobaczą.
I wszyscy zobaczą, jaki piękny pierścień. Jest rubin. Oczywiście miedziany. Ale fajny, naprawdę fajny. Ciężki, taki masywny.
No chociaż srebrny mógłby być, nie? Ale i tak cieszy, no wiadomo.
Nie no, dobry jest, no. Piękny.
I takie fanty na razie. Fasol znalazł grosza Poniatowskiego, ale też w słabym stanie, tak? Trochę nadzieja zmalała, szczególnie u kocura, no ale idziemy jeszcze dalej zobaczyć.
Nie, a teraz wszedł dobrze.
A, już teraz po tym pierścieniu ok?
Tak.
A, no dobra. Czyli jest ok.
Jak przez godzinę nic nie znaleźliśmy, to...
No tak, trochę słabo. Pola piękne, no ale cóż. Dobra, szukamy dalej. Idę do fasoli. Ma srebrną monetkę. I jest to dwadzieścia kopiejek, tak? E, no jaka ładna. tysiąc dziewięćset siódmy. No dwadzieścia kopiejek, sreberko. No super. Napawa optymizmem. Dobra, szukamy dalej. Idę, idę, kocur, podejdę do ciebie. O, telefon ci leci.
Kopiejkowo dzisiaj.
O. No, przyznam ci, że widzisz. Pokaż ten guziczek. Bo mnie najbardziej ciekawi.
Jeszcze gdzieś tu między wojny.
Mały guzik z kotwicą. Raczej polski, tak mi się wydaje. Ale fajny. A te kopiejki też w takim stanie nie najgorszym.
Stanie z tamtego pola.
Mhm. A tutaj jeszcze mam takie, a tutaj zobacz, ej.
A fasola? Już teraz to za późno. No, fasola też tego paciorajstwa ma. A coś takiego ciekawszego?
Taki mniej fajny.
A to nie wiem, czy widzieliśmy, to chyba nie widzieliśmy.
I złoto.
Są jakieś skrzydła. Na dole jest księżyc z gwiazdą, półksiężyc.
Zegarek.
Na górze jakiś napis. Takie dziwne coś.
To jakaś nabijka chyba była.
Nie, też od zegarka. Zobacz.
Pokaż.
To jest ciekawe.
Wow!
No co, to jest ciekawe?
Strasznie.
Ale zobacz, to jest... Yy...
Ale co, co tu mnie może zaciekawić? No jest...
Ale to jest wy wykonane z brązu.
Aha.
Zobacz, jaki materiał.
Ale za taki kanciasty za bardzo, wiesz.
Do szafki.
No to od szafki czy...
Wszystko, ale takie jeszcze mam pacierajstwa.
Fajne masz. Bardzo fajne. A to co to? Sreberko?
Nie wiem. Ale tak się mieni.
No. Albo posrebrze... Nie. Kurde, no trochę wygląda jak sreberko.
Dobra, ja ci powiem od razu.
Weź ugryź.
Widać tutaj przycięte.
Ale jest pięknie. Nawet wieje tak przyjemnie, co?
Miło
Jedzie fasola. Wyszliśmy na takie pole, ja i fasola. Kocur w robocie. Pole jest do przechodzenia. Coś tam wychodzi. Już kilka fantów znaleźliśmy, ale nie nagrywałem. Fasola, chcesz się pochwalić, co tam masz?
A czym się będę chwalił? Później się pochwalę.
No właśnie niby nie ma czym. No dobra, to później położymy wszystko i... No i teraz wyszło... A co ja znalazłem? Guzik polski, guzik carski, gładki, pół kopiejki, no nic takiego, super. I teraz wyszła mała monetka, zupełnie na wierzchu leżała. pięć kopiejek. pięć kopiejek tysiąc dziewięćset pierwszy, czyli sreberko takiej wielkości. Ziemia jest strasznie twarda, ciężko się kopie, ale pogoda piękna. Rekompensuje. No i kolejny dołeczek. Wcześniej miałem pół kopiejki, a teraz widzę leży piękny guziczek z jakąś liczbą. Co tu jest? dwadzieścia siedem. Ale ładny. Carski guzik pułkowy. Bez żadnych sygnatur. Ale jest piękny numer pułku. dwadzieścia siedem. Uwielbiam te guziki ko-, kocur, fasola. <laughs> Z przyzwyczajenia. Z numerami naprawdę są fajne. No dobra, super. Idzie fasol, znalazł guzik. Kolejny guziczek do kolekcji.
Się trafił często.
O. No racja. Guzik z carskim orłem. Tak jak fasol mówi, częste znalezisko kiedyś. A teraz już coraz rzadziej. Sam nie pamiętam, kiedy znalazłem. No, fajny. Fajnie, że guziki wychodzą. Podoba mi się to. Jeszcze niecała godzinka. I lecimy. I znowu fasol.
Zobacz, no nieśmiertelnik chyba, nie?
No nieśmiertelnik, no.
Coś tam jest na nim.
To polski czy niemiecki? Bo ja nigdy tak... Coś jest, ale...
Trzeba było dobrze wyczyścić.
Weź tą moją szczotkę drucianą.
No nieśmiertelnik. Są dwie części. Nieprzełamany.
Ale czy coś wyjdzie z tego, albo jest niewybity.
No chyba nie wybity, tak coś nie widać. Ale jest tak zaśniedziały, że ten grynszpan taki, czy nie wiem jak to. No dobra, super.
Ale nieśmiertelnik.
Tak. Kończymy przygodę dzisiejszego dnia. Podsumowanie. No u mnie takie fanty, chyba część jeszcze gdzieś tam powrzucałem, jakieś kopiejki i tak dalej. Teraz taki guzik, ale niestety też nieczytelny, nic nie widać. No i fanty fasola. Klamerka.
Była.
No była, jest nadal, no w sumie już tak ciężko powiedzieć. Taka cienka, coś na niej jakby było, bo widać takie dziury jakby po wierzchniej części. No nazbierałeś tego. O, jest też kryształ mocy.
A, kryształ mocy.
No takie różne. Coś wyszło. Nie nudziło się nam, ale nie było nic takiego. Nawet ładny stan tej pół kopiejki. Rewelacyjnego. No i coś, co Fasol myślał, że to będzie pieczęć, ale jakiś uchwyt. Też miał nadzieję, powiem Ci. No dobra. Pola piękne, na pewno jest tu warto wrócić yy, po żniwach, bo teraz jest w większości wszystko obsiane. Znaleźliśmy dwa pola, no, które akurat na dzisiejszy czas nam starczyły. Czyli do zobaczenia.